No a ja odwrotnie swoje życie jakoś tam wiązałem z tym, żeby być mężem i, i, i ojcem i, i tak po ludzku się to jakoś zaczęło w, w tym dojrzalszym życiu młodzień, młodym składać. No i przyszły określone światła, które, które całkowicie ten świat kazały przebudowywać. Przebudowywać. No i, i, i wszystkie te lata przeżyte, yy, chciałoby się nieraz myśleć jeszcze kiedyś, jaką też predyspozycję miałem, zawsze mi mniej da, lat dawano niż miałem. Teraz już nie. Yy, no ale jak się w metrykę patrzy, to jest się już w wieku tam, gdzie katechizmowo się jest blisko starości, czyli to jest takie zobowiązujące, że to można nawet nie dożyć tego <laughs> etapu, czyli wypadałoby pewną dojrzałość przynależną starcom osiągnąć już. No to blisko jest do tego czasu, tak? Jak ktoś zna z panów osobiście, a znacie księdza Jacka Bałembę, no to już osiągnął ten wiek. A, a, a się często ksiądz Jacek dzielił tym, że w zgromadzeniu to nas tak chcą traktować jak takich synków. Takich synków.